Cześć moi drodzy, z tej strony oczywiście Tomek, czyli Tom, i przed wami kolejny tom z serii Marvel Origins. Tym razem pierwsza część Hulka. Tom jest już to czwarty tejże kolekcji, co też widzimy tutaj na grzbiecie mamy Hulka. I powiem wam szczerze, jak to bywa, można się zaskoczyć, ponieważ w tym przypadku powiem wam jedną bardzo ważną rzecz. Na początku zacznijmy od tego, że ten tom liczy sobie aż sześć zeszytów. Nie wiem, czy będzie to widać. Zeszyty The Incredible Hulk od jeden do sześciu. Pierwsze pięć Jack Kirby był autorem, rysownikiem. Ostatnią Steve Ditko, czyli Jack Kirby, czyli ten gościu, rysownik od początków Thora, od Fantastycznej Czwórki, a przy piątym, no cóż, to już wzięli Steve'a Ditko z The Amazing Spider-Mana. I powiem wam szczerze, że ja już powoli cieszę się, bo powoli zaczynam widzieć właśnie różnice w charakteryzacji rysowników. No i tak, przede wszystkim na początek, dlaczego Hulk, o co chodzi? No jest to coś swego rodzaju doktor Jekyll, mister Hyde. No bo nasz doktor Bruce Banner zamienia się pod wpływem, nie powiem czego, ale zamienia się w właśnie Hulka, czyli Kolosa. A czym było to w ogóle inspirowane? Taki pomysł naszych autorów? No oczywiście sytuacja geopolityczna i lęk przed zbrojnym konfliktem, w tym przed konfliktem atomowym. Pierwszy zeszyt Hulka, no to zobaczcie, był to oczywiście rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi i tutaj jest błąd, bo, bo powinna być po prostu jedynka, ale jak wiemy, te wydania czasami mają takie, nazwijmy to, babole po prostu. I przede wszystkim, moi drodzy, Hulk. Hulk w pierwszym zeszycie był nie zielony, a był szary. Był szary. Tak jak macie taki komiks Hulk szary, czy Hulk szary, jest to, można powiedzieć, geneza troszkę z innej interpretacji, ale Rzeczywiście tak było. No i krótko mówiąc, to był wypadek. To był wypadek, ponieważ doktor Bruce Banner robił jakieś testy. Okazało się, że jakiś nastolatek założył się z kolegami o to, że chyba na ten poligon wjedzie i zobaczył to nasz szlachetny Bruce Banner i niestety zdecydował, że uratuje tego dzieciaka przed najgorszym, no bo promieniowanie to jest coś najgorsze. Dziwię się, że nie zrobili tego jacyś inni strażnicy, no i przez to, co tu dużo mówić, nasz bohater stał się w pewnych okresach dnia potworem. Jak widzicie, na początku cały czas Hulk jest szary. I co tu dużo mówić, uwydatnia to jego złe cechy, bo można powiedzieć na początku Bruce Banner w pewnym sensie jest świadomy tego, co robi Hulk, ale zmienia to tak jakby jego osobowość. Hulk jest w porównaniu do doktora, który jest grzeczny, który jest miły. Hulk jest troszeczkę arogancki i no, ma to swój urok. Tak wygląda kreska, zobaczcie. Ja powiem wam szczerze, tutaj pozaznaczałem pewne rzeczy, ale nie będę wam o tym spoilerował, bo powiem wam, polecam czytać te stare komiksy w ogóle, szczerze mówiąc. O, zobaczcie, tu już mamy, to jest zeszyt numer dwa, prawidłowo oznaczony. Też Jack Kirby był autorem, jeżeli chodzi o rysowanie. I tu już mamy pierwszy raz Hulka zielonego, chociaż na początku jeszcze nie było to tak widoczne, bo można powiedzieć, że autorzy zastosowali tu coś takiego jak takie płynne wprowadzenie do tego. Zobaczcie, tu jeszcze na pierwszych kartach mamy Hulka, no, szarego, natomiast już czupryna jego jest zielonkawa. W poprzednim odcinku, znaczy w poprzednim zeszycie tak nie było. I zobaczcie, teraz troszeczkę tutaj się akcja rozwinie i co mamy już w pełni zielonego Hulka, czyli Kolosa. Chociaż czasami, zobaczcie, jeszcze widać tutaj tę starą kolorystykę. No i co, co mogę wam powiedzieć? Jest tradycyjnie. No są to komiksy, które z tamtych lat charakteryzują się tym, że na dzień dzisiejszy można je nazwać troszkę dziecinnymi, troszkę naiwnymi. No jest tutaj takie, powiem wam szczerze, standardowe rozstawienie, standardowe rozegranie, czyli jest bohater, jest kobieta, która się podkochuje w głównym bohaterze. On nie ma tego świadomości, no nie wiem, być może później to się jakoś rozegra. Jest pewien antagonista, a może nie antagonista, tylko przeciwnik jego, można na dzień dzisiejszy powiedzieć hejter, w osobie właśnie ojca kobiety, która wzdycha do naszego Bruce'a Bannera. Coś na zasadzie może Johna z Jamesona w Spider-Manie, no bo to są podobne przecież lata, w zasadzie te same. I polecam, co tu dużo mówić, nie będę zdradzał fabuły, ale jak najbardziej Wam polecam, żebyście sobie zapoznali się z tymi zeszytami, bo ktoś może powiedzieć, że tak jak mówiłem, są lekko staroświeckie, ale mimo to ja cieszę się i mam satysfakcję z czytania. Do tego jeszcze wracając, to wiadomo, no, znamy mniej więcej historię Hulka, są różne interpretacje, czy to był serial, czy to były filmy. No więc ten oto mały ziomeczek, młody, można powiedzieć, ni stąd, ni zowąd stał się przyjacielem Bruce'a Bannera i człowiekiem, który ratuje świat, bo tak można by powiedzieć, przed samym Hulkiem. No, ni stąd, ni zowąd, można powiedzieć, stał się takim Robinem, co też często to widać, bo często on mu towarzyszy. Ja już nie pamiętam, jak on się nazywa, powiem wam, bo już czytałem ten komiks z ponad miesiąc temu, to mi uleciało, ale w następnych sobie na pewno przypomnę. No i zobaczcie, ten mały nastolatek człowiek czuje może nie tyle zakłopotanie, ale troskę o Bruce'a Bannera, o Hulka i tak naprawdę o cały świat. Często będzie tu występował. Zobaczcie, to jest właśnie to, co mówiłem, motyw miłosny, motyw tutaj przeciwnika, naszego głównego bohatera. Patrzcie, w niektórych momentach nawet Hulk w zasadzie był lekko żółtawy i właśnie też nawiązując do tego, że stał się on zielony, to było chyba, ale nie jestem pewien, spowodowane między innymi troszeczkę tym, że inny był sposób kolorowania. Nie wiem, czy im było łatwiej. Gdzieś to było tutaj wytłumaczone, chociaż zobaczcie, cały czas jeszcze występuje czasem ten szary kolor, ten szary Hulk. Co mogę powiedzieć? Tak jak mówiłem na początku, że Bruce Banner jest w pewien sposób świadomy tego, co się z nim dzieje, to z biegiem czasu, z biegiem kolejnych odcinków zaczyna to być po pierwsze męczące dla niego. Każde, zobaczcie, każde przekształcenie w Hulka no odbiera mu trochę zdrowia, a raczej po tym wszystkim, już jak jest człowiekiem, czyli Bruce'em Bannerem, to on musi jak najbardziej więcej odpoczywać. Ale też z różnych powodów, nie powiem wam z jakich, to jest taka sytuacja, że coraz bardziej Bruce Banner staje się po pierwsze sobą, po drugie ma taką jakby kontrolę nad tą, no, skądinąd bestią. No i w zasadzie więcej chyba nie będę wam zdradzał, pomimo tego, że gdzieś tam są jakieś zaznaczenia. O, zobaczcie, tutaj mamy Incredible Hulk numer sześć, gdzie zabrał się za to już Steve Ditko i tutaj widać, tu, moi drodzy, widać, zobaczcie, no on mógłby być w pewnym sensie według mnie Peterem Parkerem. Ta kreska, no jest jak najbardziej tą kreską. Nawet Hulk lekko inaczej, zobaczcie, był rysowany tutaj niż tu, tak, chociażby. No to już jak się zapozna z tymi zeszytami, z komiksami, to już człowiek zaczyna to wyłapywać i ja czerpię z tego, można powiedzieć, lekką satysfakcję. Zobaczcie, tutaj na przykład, bo tak jak mówiłem, że no nie jest tak, że równo zawsze za każdą przemianą jest wszystko tak samo. Tutaj na przykład taki mały spoiler, no ale mogę wam zaspoilerować chociażby to. Zmienił się nasz Bruce Banner w Hulka, ale jego twarz pozostała Bruce'em Bannerem, w związku z czym ni stąd, ni zowąd, nie wiem, jak to było już wytłumaczone, jest maska, którą on musiał założyć, ale od razu wam mówię, że to jest chwilowe, co widzimy chociażby tutaj. Więcej spoilerów nie pamiętam, a raczej więcej spoilerów wam robił nie będę, bo warto jest sięgnąć po ten album, po tom numer cztery z serii Marvel Origins. I co jeszcze ciekawego, a raczej może smutnego, otóż po właśnie tych sześciu zeszytach Hulk, można powiedzieć, był wstrzymany. Seria Hulk została wstrzymana i powrócił on, no tam gdzieś gościnnie jeszcze występował w komiksach innych naszych superbohaterów, co też jest chyba w tej kolekcji Marvel Origins, ale potem został, można powiedzieć, po jakimś czasie reaktywowany, niekoniecznie w serii Incredible Hulk, dopiero potem ponownie, jak już ten drugi rzut sprawił, że miał on jakiś tam sukces. No i w zasadzie to tyle. Ja mam nadzieję, że się podobał Wam ten odcinek. Według mnie warto po to sięgnąć, jeszcze raz Wam powiem, bo to są początki, to jest srebrna era. Ja wiem, czym się charakteryzuje srebrna era, ale jeżeli ktoś ma ciągoty do takich old schooli, to jak najbardziej Hulk jest do tego, żeby to przeczytać. No i przede wszystkim jest to origin i origin oryginalny, tak można powiedzieć, tutaj masło maślane zastosowałem, czyli są to pierwsze zeszyty Hulka, są to jego początki napisane oryginalnie, bez żadnych rebootów, bez żadnych ponownych interpretacji.
Warto, naprawdę warto się z tym zapoznać. Także z mojej strony jest to tyle i do następnej recenzji, prezentacji komiksu. Trzymajcie się, no i cześć. No cześć moi drodzy, Tom ponownie z tej strony i po nagraniu tego filmu odnośnie komiksu Hulk stwierdziłem, że jednak nie powiedziałem wam tak naprawdę wszystkiego, bo to nie jest takie kryształowe, jak wam mówiłem, polecam, przeczytajcie i w zasadzie można powiedzieć, odniosłem wrażenie po mm, nagrywaniu, że mówiłem w samych superlatywach wam o tym komiksie, a tak w rzeczywistości nie jest, ponieważ tutaj w tych zeszytach od jeden do sześciu, tak jak tutaj widzicie, obowiązują, no cóż, co tu dużo mówić, pewne schematy, pewne schematy, które w każdym zeszycie się przejawiają. Otóż jest Hulk, otóż ma on swojego jakiegoś tam przeciwnika, ma on również swojego hejtera w postaci generała, ma on też w postaci córki generała osobę, która jest zadłużona w głównym bohaterze, czyli Bruce'ie Bannerze. Ma on pomocnika, który stara się ujarzmić Hulka, który stara się doprowadzić do tego, żeby Hulk nie zniszczył świata, żeby Hulk nie zrobił czegoś głupiego. I to przejawia się w każdym komiksie, w każdym zeszycie, w każdym z tych sześciu zeszytów. I w pewnym sensie mnie to trochę znużyło, bo denerwowało mnie też to, że Hulk to tak naprawdę jest no, alter ego naszego doktora, przez co Hulk jest takim trochę no, kimś, co tu dużo mówić, niespełna rozumu. I przez to jakoś no, przestało mi się to podobać, nawet do tego stopnia, że byłem zdecydowany, że ten tom Hulka jest jedynym tomem Hulka, jaki będę miał w swojej kolekcji. Tak, moi drodzy, no bo można powiedzieć, że to od tego jeden do sześciu to było tylko i wyłącznie taka miniseria, bo po tym, jak już sobie pewnie przypomnicie lub nie, tak jak mówiłem niedawno, to już nie było tych komiksów dalej. Ale widząc, można powiedzieć, ten tutaj tom, czyli Marvel Origins Hulk dwa, Marvel numer siedemnaście, no to tu widziałem recenzję u pewnego też komiksiarza, który mówił, że jest to dużo lepsze, że jakoś tutaj te wątki są takie powiązane już może ze sobą, że są to historie, które się ciągną na przestrzeni kilku y, zeszytów, a nie tak jak tu, że jest ten schemat, o którym wam mówiłem. I nie, niezależnie od tego, jaki by to nie był problem, niezależnie od tego, kto by nie był przeciwnikiem, to i tak w zasadzie jest to wszystko podobne.
Więc tak, taki jest minus tego, no musiałem to dograć, bo no czułbym się z tym źle po prostu. I jeszcze jedna taka rzecz, też w zasadzie troszkę minus. Otóż podchodząc do Thora, byłem bardzo uprzedzony, bo tak naprawdę Thora nigdy nie darzyłem jakąś sympatią, no bo wydawało mi się to głupie, że tutaj jakiś nordycki bóg wchodzi w świat Marvela, ale okazało się, że Thor jest bardzo, bardzo dobrym komiksem i się rozczarowałem, ale pozytywnie. Natomiast w przypadku Hulka, no to się rozczarowałem i to negatywnie. Także taka mała errata. Dzięki za oglądanie jeszcze raz i na razie, cześć.